Ha! Hań, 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 hań! Pa, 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 pa! Au, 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 au. O, o, to krewetki! Jeny, co tu się dzieje? Wow, ale się rozhajcowało! Wow! Ups!
Korniszonki.
Odparowałem się do miniaturki. Uhu! Odparowałem się do miniaturki! Uhu! A kuchnia jest duża! Ha! Szpachelka jaka duża! Że już nie wspomnę o rozmiarze rusztu. Taki duży! Au! No, obróć się! O, piec się zjarał. No i sam się raczej nie naprawi. Nieduży krok dla SpongeBoba, a wielki skok dla mi... Bob... Boba. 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 Uuu. Wow. A któż to? Oj, to mój kolega Jeżowiec. O, hej, maluchu, nie płacz. Twój przyjaciel Mini Bob uratuje cię. No, maluchu, jesteś uwolniony. Wszystko okej? Nie, nie. Au! Au!
Przepraszam bardzo! Kanalizacja wyprowadzi cię na wolność! Nigdy cię nie zapomnę! Ach, serio.
Wow! Teraz ja!
A.
Muszę zwymiotować.
Trzymaj, przyjacielu. Teraz już zawsze będziemy razem. Nawet gdy nie jesteśmy razem.
Genialny pomysł! Do zawsze widzenia, SpongeBob!
No, do zawsze widzenia, Patryku. Idziemy spadki, Patryczku.
Pod tłustym krabem.
Dzień dobry, Skalmar.
Powiedzmy.
Siadaj sobie tutaj, mój mały głodomorku. Zaraz wykombinuję ci coś pyszniutkiego. <laughs> E, uważaj proszę, maluszku, ruszt jest gorący. O! Ech. Niesforny Patryczek. Bardzo mi przykro, malutki, ale nie może ci się nic stać, a ja tu pracuję. Nie.
Au! Au! Jejku, co tu się dzieje?
O, hej, maluchy! Bawicie się razem? Jak uroczo!
Co oni robią, rozumiesz to?
Starają się żyć po swojemu. Każdy ma do tego prawo. Biedni maleńcy. Nasz świat jest dla nich za wielki. Uu, wpadłem na pomysł.
O, oby tylko to nie był kolejny z tych durnych pomysłów na wykradnięcie tajnego przepisu.
Pomyliłem ci się z planktonem.
A no tak.
Narzędzia.
Tada! Maleńki dom dla maleńkiego przyjaciela. Uuu, ha.
O, rozumiem.
Proszę państwa, pora odmówić paciorek. Teraz zamienię was w bobasy. I już tak wam zostanie. Ej, krab, łap to!
Co się stało, maluchu?
Nareszcie triumfuję! O, o jest! O, chyda! Natychmiast przestańcie się na mnie ślinić. No, postaw mnie! Ja! Przestań! Jestem dorosły!
Agu,
Nie. Aha, a, a, a. Normalnie nie wierzę. To tajny przepis na kraboburgery, nie żaden gryzaczek. Daj go tu, ty wielki, głupi bobasie. No, a, a, a. O, o, mam go! Jakbym odebrał dziecku cukierek! Jarzysz krab? Jakbym odebrał cukierek tobie! E? Ej, mały, co robisz?
A!
E? O, o. Mamusiu, mały wredny geniusz potrzebuje pieluchy!
Przestrzegaj, młody, ważnej zasady. Pamiętaj o nawodnieniu.
Jeny, Larry, myślisz, że będę taki silny jak ty?
Pewnie. Jaki byłby ze mnie kierownik siłowni, gdybym nie umiał zmotywować takiej mizerotki jak ty?
Da, mizerot!
Nie, twierdzę, że mogę uczynić z ciebie mężczyznę.
Hurra!
Będę mianowicie twoim personalnym coachem. Musisz rzecz jasna wykupić dozgonne członkostwo.
Jestem gotów!
Właśnie, a propos, musisz, młody, zacząć pić wodę. I to już!
Tak jest!
I pamiętaj, woda to jest życie!
Nawadniam się!
Ten widok oko cieszy. Dobra, chodź, później dokończysz.
Chętnie, ledwo już trzymałem w ręce ołówek.
To będzie okej. Patyczki do uszu, waciki. Masz. I jak ci z tym, Herkulesie?
Jak mi idzie?
Beznadziejnie.
Najważniejsze, że się nawadniam. Jestem tak pięknie nawodniony.
Cia, wpadłem na inny pomysł, wiesz? Pozwól ze mną. Jutro z samego rana będę w tej sali prowadził zajęcia grupowe.
Stawię się.
Brawo, młody. A z tobą to ja sobie zacznę wcześniej. Pokaż, jak chrupotasz. Jedyne, co masz przyjmować do organizmu, młody, to woda. Co ci mówiłem? Woda to jest życie. Pokażę ci chrupotanie. Yo, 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 yo.
Spoko, tak się zginam, kiedy się śmieję. Na, da, da, da. Tylko że teraz padnę na plecki. Da, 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 da.
A czy umiesz bez śmiechu?
Co ci będę oczy mydlił? Raczej wątpię. Da!
No, ważne, że ćwiczysz. Tak trzymać i co najważniejsze?
Woda to jest życie. Da, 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 da,
Be, dobra. Papierki się same nie przerzucą.
da, da.
No, szef mi za to z pensji potrąci.
Moje nogi! Jestem cały! Nie całkiem cały!
SpongeBob!
Tak?
Co ty tam upakowałeś?
Tak, trzeba zmienić menu. Ja jem steak. Lecę na siłkę. Możesz mnie na chwilę zastąpić w kuchni?
A pewnie, kotleto głowy. Uciekaj, bo wszystko tu pogruchotasz.
Larry!
Ech.
Jeny, Larry, ale się normalnie zapuściłeś.
Przez papierkową robotę nie mam czasu chrupotać brzuszków. Ostatnio pakuję tylko kartki do szuflady, ale ja jeszcze wrócę do formy, zobaczysz.
Oczywiście! Wierzę w ciebie!
Młody, powiedz szczerze, wyhodowałem bebech, myślisz?
O, nie, no coś ty, nie żartuj nawet! To nie jest żaden bebech!
Eee, widzimy się na zajęciach. Chyba.
O, darmowa zupa! Słone, kucharz się zakochał?
A, gdzie ten Larry?
Trener zaraz przyjdzie, spokojnie. To on uczynił mnie silnym mężczyzną być. Mówił mi, rób młody to co zwykle, leżąc na wznak. Śmiej się na wznak. A, da, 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 da. Maszeruj na wznak. U, a, u, a, u, a, a. I pamiętaj, że woda to życie, czyli że trzeba się nawadniać. Mam nadzieję, że nic mu nie jest. Skoro już czekamy, proponuję pojeździć rowerem na wznak. Ha, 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 ha.
Musztarda może wytrysnąć, pod nią jest straszne ciśnienie. Jak odetkacie dziurę, to eksploduje do nieba.
O, nie ma klątwy, nie ma mumii, nie ma musztardy. A ja muszę szukać se nowej pracy. <laughs>
Przestań! Nie rozumiesz? Ten staruszek chce tę musztardę zachować dla siebie. Odkorkuj, bandziura! Gdzie mi tu z tymi pięściami? Nie chcę pana skrzywdzić, bo ja...
O, to fajnie, że nie chcesz go skrzywdzić. Tak trzymaj, wygrywasz! Wcale nie robisz mu krzywdy!
Hmm, teraz ja spróbuję nie zrobić mu krzywdy. Dawaj, dziaduniu, wiem, że pragniesz mnie dorwać. Ała!
Ała, bolało.
Zrobiłem mu krzywdę, a więc przegrałem.
Nie, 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 nie!
Adios, amigos!
Odbiorę. Halo?
No gdzie ta musztarda?
Musztarda zaraz będzie dostarczona.
Kiedy?
No już.
Ta, na, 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 ta, ta, ta.
Mm, pracuj za kasą, umyj okna, smaż kotlety, wszystko na mojej biednej, kształtnej głowie. Wielkie dzięki, mini Bobie.
Nie martw się, Skalmar. Chętnie usmażę te kotleciki. Zapomniałem, że jestem malutki. Strasznie mi brakuje tej pracy.
Napór lunchowy minął, panie Skalmar. Może pan pozmywać naczynia.
Napór lunchowy minął, może pan pozmywać?
Ała! Dzięki bąbelkom robię się większy. Więcej bąbelków!
Że co?
Dzięki, Skalmar! Znów jestem duży! Mogę przewracać mięsko na ruszcie!
Au! Panie Skalmar! Dzwoń pan po straż pożarną!
Nie ma takiej potrzeby, szefuniu. Będziemy u nich za pięć minut, chyba że będą korki.
Na światłach skręć w lewo!
Szybko, chłopaki, za mną!
To chyba koniec, Patryku.
Uciekajcie! Ja je powstrzymam. Jeśli zawiodę, to moja ofiara przynajmniej opóźni nieco ich napór.
Nie zgadzam się, Patryku. To ja poświęcę swe życie.
No dobra, to ty!
Nie, ja to zrobię! Trąbiki chyba nie przepadają za ssakami!
O, Patryku, spójrz tam!
Tłusty krab!
Tłusty krab! Wszyscy tu są!
Nieczynne, zapraszamy jutro.
Hmm, SpongeBob, pokaż no mi swoje rogówki. Ty też, Patryku.
E, dobrze.
E, dobrze.
O, rety! Nic dziwnego, że się tak zachowują. Drążą je zarazki. Są bardziej chore niż byk z ospą wietrzną.
Ja wiem, co zrobić. Wysysałem już nawet mydliny. Wciągnę tę całą maź, a trąbiki będą znów normalne. A teraz uzdrowię was wszystkie. O, słodkie.
Kluczem do pokonania kotleta jesteś ty, SpongeBob. Musimy tylko podlecieć jak najbliżej, żebyś mógł nawiązać kontakt.
Nawiązać kontakt? Koniecznie?
Moja kostka się nie myli. Okej, mam go na oku. Przygotuj się do zejścia.
Dobra, to pa. No, wielki kotlecie, zostaliśmy więc sam na sam. Chwila, co to ja miałem z nim zrobić?
No, nawiązać kontakt!
Nawiązać kontakt. W sensie tak?
Właśnie tak! I tak trzymaj, SpongeBob! Dasz radę!
Moje ciało wypełnia kraboburger! Co za siła! Jeszcze nigdy nie przyjąłem kraboburgera w takiej ilości. W takim sensie to jeszcze nigdy w ogóle nie przyjąłem kraboburgera. Dobra, co teraz robić?
Komu, komu, bo idę do domu! Kraboburgery z odzysku!
SpongeBob, dwa, dawaj dwa.
Zrozumiałem, dwa!
Zapraszam do kolejki! Wystarczy dla każdego, śmiało, śmiało!
Wiesz, w czym jest kłopot?
W czym?
Nastawiłeś to na M, czyli mini. Powinno być na W, jak Wambo.
Patryk, ale Wambo to chyba nic nie znaczy.
No coś ty, nie wiesz? Ja wambię, ty wambisz, on, ona, ono wambią, wambo, wambować.
Ciekawe, czy z tej wysokości spadłbym skutecznie na śmierć.
Wambologia, nauka o wambie. To podstawy z podstawówki, SpongeBob.
Patryk, wybacz, że w ciebie zwątpiłem.
Dobra tam, dawaj! Udało się!
O nie!
Patrz, SpongeBob jest wielkoludem! Ja też mogę!
Patryk, nie jestem wielkoludem, to ty się skurczyłeś!
Żartujesz? Całe szczęście mam korniszona! Mm, mm, mm.
Hej! Wezwiesz wreszcie tego Syrenamena?
Nie! On nie może się dowiedzieć, ale coś wymyślę. Obiecuję, do tego czasu będziecie bezpieczni w słoiku.
A najzabawniejsze, że mój korniszon został wyłowiony ze słoika, a teraz znów tu jest! Heh. Kołem się toczy czy coś.
Tylko dwie osoby. Wielkie mi co! Nikt inny nie widział.
SpongeBob! Co ty, co ci, co ty mi zrobiłeś?
Sorka, Sandy, widziałem dziś Syrenamena.
Cześć, SpongeBob!
Cześć, SpongeBob!
Strzałka Sponge!
Witaj, SpongeBob!
Sponge, stary!
Hej, SpongeBob!
Siemanko!
Co u ciebie?
Lat!
Skąd ja wezmę większy słoik?
SpongeBob, pora stawić czoło faktom. Zmniejszyłeś wszystkich mieszkańców Bikini Dolnego. Musisz pójść po Syrenamena.
Ale Skalmar to go bardzo mocno zrani.
Nie możemy pozostać mali na zawsze.
Nic nie rozumiecie!
SpongeBob, przyznaj się wreszcie do błędu.
Mama?
Matka ma rację, synu. Syrenamen okaże wyrozumiałość.
Przecież Syrenamen to ty, sklerozo.
A, no tak.
Syrenamen? Przepraszam, ale jestem fanem, a pana pas...
O, nic się nie przejmuj, synu, rozumiem. Pamiętam, kiedy po raz pierwszy założyłem ten pas, miałem dziewiętnaście, coś dwa chyba. Prezydentem był wtedy...
Powiedz mu pan, jak nas powiększyć!
A no tak, promień powiększający. Chwileczkę. E, e, ustawiłeś na Wambo?
Co? Będę musiał zasuwać dziesięć kilosów do łazienki we własnym domu!
A ja potrzebuję windy, żeby wejść na jeden schodek.
Od lat pomniejszamy!
Ale to już przesada.
Wszystko jest za wielkie! Mam pomysł! Tada! Skoro nie mogę was powiększyć, zmniejszyłem całe miasto.